Siemaneczko, mordeczki! Zobaczcie, my dzisiaj w trasie, kurde. Romeo dzisiaj za sterami Skody.
Siema mordy.
Zobaczcie, kurde. Dałem tydzień temu na, na, na mszę, żeby Romeo jechał, kurde, był kierowca na Polagrę. I zobaczcie, spełniło się to, kurde. A z nami co dzisiaj? Siostra Jula?
Siema.
Marek!
Siemka, znowu ja.
Z ekipy...
Ja dzisiaj gościnnie, gościnnie, tu, tu z tyłu, z tyłu.
Dokładnie, z ekipy kukurydzianej. Lecimy sobie.
Super.
Dokładnie. Flaszeczka już tak, tak napoczęta jest. Żeby tak na spokojnie, żeby rozgonić chmury. Lecimy sobie na Polagrę Premiery do Poznania. Mamy dokładnie, o kurde, czterdzieści pięć kilometrów tylko. Mamy godzinę siódmą czterdzieści cztery. Będziemy chyba, nie wiem, się modlić przed drzwiami, żeby nam otworzyli. O dziewiątej otwierają, ale co?
A darli się na mnie, że nie zdąży.
Poczekamy tyle i tyle.
Jakżem Skodę przegonił, to zdąży.
Chyba że zajedzie gdzieś na stację, się wysikamy, trochę zrobimy sobie przerwę. Walniemy sobie lówkę.
Na stację się nie zajeżdża sikać, tylko tankować.
Romeo teraz tak y, do filmu jedzie tak przepisowo, nawet niżej, niżej, niż, niżej niż przepisowo. Pewnie, pewnie jakieś tam zdjęcie przyjdzie, no ale słuchajcie, no on kieruje, nie?
Zdjęcia nie będzie, bo duży blask odbiło kamerę.
Więc y, widzimy się w Poznaniu, będzie grubo.
Ale kurwa, gdzie stoimy?
No i zobaczcie, mordeczki, stoimy.
Na torach!
Zajechaliśmy na miejsce, ekipa zebrana, idziemy do wejścia. Widzimy się na miejscu, kurde, będzie grubo. A co? Weszliśmy już sobie na, na halę do, na targi Polagra Premiery w Poznaniu i widzimy się na yy, stoisku McCormicka. Mamy odpowiednika G-Maxa sto trzydzieści pięć czy tam sto sześćdziesiąt pięć. Za chwilę widzimy się na miejscu. Romeo już siedzi w McCormicku i powiem wam, że dobija targu. Za chwilę widzimy się w McCormicku.
Ale to tam nie jest.
Zobaczcie, mordeczki, odpowiednik G-Maxa.
Ale, ale czuję, że tutaj, bo mamy jeszcze małego.
Praktycznie przedni most podobny. Zwolnica to wszystko to samo. Nowszy design, nowsza maska. Kabina, góra kabiny praktycznie taka sama. Lusterka inne, oczywiście silnik ten sam, tylko emisja spalin już inna, wiadomo. Romeo siedzi w kabinie już, ugaduje interesu. Zaraz usiądziemy w kabinę i guzika szuka do, do trąbki, widzę.
Protesty akurat.
No siedź, siedź.
Taniej. Taniej. No bo tu
Wyjście teraz.
Marek, siadaj.
jest.
Siadaj.
Co?
Nie no.
U nas znajomy wziął,
No jeszcze kupię i co?
No i co?
panu powiem, kilka lat, Jezus.
Romeo udaje, ugaduje.
Nie, no wam powiem, no ja nie mówię, że jest tanio czy coś, tylko że kurczę, o co inne chodzi, nie?
Ja ci powiem to samo, nie? Ty, ale ta maska całkiem inaczej wygląda, jak się patrzy.
Maska, tylko wiesz, no mówi prosty traktor, to tamto, no teraz te ceny płodów rolnych spadły, ja tak bardziej pod kątem usług, nie?
Szersza jest. No prosty.
Czy coś mówię.
Jo, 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 jo.
sto sześćdziesiąt koni, nowe? Nowe.
No, to ma, to ma sto sześćdziesiąt, tak?
Nowe sto sześćdziesiąt koni? Tak, mówił. Tu przedstawiciel akurat ten, nie? trzysta osiemdziesiąt netto. Ja nie mówię, że to jest mało, bo to jest naprawdę w cholerę kasy, nie?
No bo ten panel to samo co u nas?
No słuchaj, klimatyzacja to, czy ja muszę się rozbijać tam, wiesz, automatami i tym, tym?
To samo wszystko praktycznie.
Ci powiem, na pewno łatwiej to wyliczyć, jak tak...
Dokładnie. Słuchaj, nowe to jest nowe, nie?
No ale pytam gościa i mówię, no nawet taniej jak New Holland, a on mówi, no nie wie, czemu tak słabo się sprzedaje, nie? I tak...
Ja też nie wiem właśnie, wiesz?
No to ci chłopie, no jest nowe, zmieniam filtry, jadę jakiś czas, dwa trzy tysiące godzin.
Dokładnie. Zresztą u nas już chodzi, to już y, ós, ósmy rok już leci, nie?
Właśnie. No się ta cena, nie? Tak cena, tak ci powiem naprawdę, jak tak, no mówię, no to się teraz głupio mówi, bo taką trzysta osiemdziesiąt tysięcy, jak to fajnie jest, nie?
No, no. Bo to wszystko praktycznie ma to samo, nie? Czekaj. O! U nas już tego nie ma. Masz yy, czułość yy, rewersu.
Eee, jakieś żółwie zajdą. No, no, no to mówił, właśnie tutaj opowiadał.
A u nas tego nie ma, nie?
No ale chłopie, tak ja jadę siać, czy ja muszę tam, wiesz, mieć na automacie? No mogę mieć przecież, no...
Tylko nie wiadomo ile pobiegów ma, nie? Bo u nas są tylko trzy.
Już nie pytałem akurat, nie?
Czekaj, weź nogę.
Co inne mi chodzi? Podstawa? Podstawa, nie?
To samo, tu masz trzy zakresy.
No.
I po sześć biegów i po... Ale nie wiem ile pobiegów, nie?
Tylko wiesz, no chodzi o to, że no...
Podnośnik ten sam.
Podstawa ciągnika, nie? Tym, co mogę pracować.
Dokładnie.
sto sześćdziesiąt koni, trzysta osiemdziesiąt tysięcy, nie?
No.
I czemu tak słabo? Rozpromowany w Polsce?
Nie wiem, wiesz? I to chodzi. No kurde, u nas zobacz.
No za, no patrz, stylistyka nawet też jest ładna, no ja nie muszę jechać, chłopie, że i musi się kabina bujać na trzy strony.
No ładnie, no źle w kabinie. I, ale ja ci powiem, y, to mi się bardziej podoba niż u nas, nie?
Chłopie, ja chcę pracować, ja... No, no, no.
Licznik. Bo to ma wszystko elektronicznie, nie? Ty. Prąd wyłączony.
No wiecie, mają wyłączone, no mają wyłączone.
No, no.
No dobra, jest to.
No bo masz in, już masz inne drzwi, ale kabina góra to samo podobno, nie?
Weź mi podaj markę jakąś, którą idzie zamknąć tą moc w tych, w tych pieniądzach, nie?
No, no.
Ale no widzisz, no pytasz przedstawiciela, czemu taka słaba sprzedaż, no nie wiemy, nie?
Dokładnie.
Chyba przyszła moda, wiesz, na wypasione traktory, no nie wiem, no kurde.
Nie wiem, no, no na Makornika mi się tak wydaje, ludzie nie patrzą, nie? No ale kurde. No ty, tu jest prąd.
Masz? No to zaraz sprawdzimy, co ile ma półbiegów chociaż.
No weź. No weź, masz.
Czekaj, chociaż sprzęgło nacisnę, bo przyjadę tych przedstawicieli.
Tylko nie odpalasz go?
Nie, no odpalacz nie.
Nie. Półbiegów? A weź klikaj teraz?
Ty. Zobacz, jak zrobili. Jest gdzieś N? Wyskakuje? N.
Nie jest N teraz.
A, ale nie włączysz ty. Coś ma?
Ale weź, klikaj tymi guzikami, bo u mnie przechodzi.
No dobra.
Jed jedna?
Jest jedynka.
No.
E, czekaj.
Do góry. Dwójka? Trójka?
Trzy. Tak u ciebie.
Trzy. Tak u mnie. To samo.
Słuchaj, sprzęgło w gajdze. Co ja więcej chcę do siania?
Dokładnie.
Ale jest nowe, powiedzmy, zakładam, że jest bezawaryjne na dziesięć lat i tak ci powiem, no...
No kurwa. Gdzie wrzucasz i jedziesz, nie?
No słuchaj, no nie pójdziemy zaraz do marek, co kosztują po siedemset osiemset, bo tego nie wyliczysz na usługi, nie?
No dokładnie.
No przynajmniej na ten areał, co ja robię, no to kurna, no.
No słuchaj, u nas jest taki, no praktycznie bliźniaczy ciągnik, nie?
No, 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 tylko no wiesz, ten zmienili, nie? Tam wygląd maski i tego.
No, no, no. To jest starszy, nie?
Nie no, zaskoczył mnie gościu, ci powiem, mówię, no, żeby widzowie źle nie odebrali, że trzysta osiemdziesiąt o gościu leci i płaci.
Jo.
Nie, no, podług tego, co się nasłuchasz, pół miliona siedemset? No jest sto sześćdziesiąt koni, inaczej patrzę, no sto sześćdziesiąt, no.
Wiesz, i ja mi się, wyda mi się wydaje, że na Makronika się inaczej patrzy na, kubo na Kubotę czy coś, nie?
No tak też mam, nie? Tym bardziej teraz w tym nowym tak.
No to masz sześć cylindrów tu masz, nie? A nie cztery.
Sześć, jakiś tam, nie? Design, no fajnie, no tak ci powiem, no.
No, no.
Jak to mówię, im mniej tego jest, tym mniej do popsucia, nie? I tak wiesz, do serwisowania, nie?
I co? Co myślisz?
Nie no fajny, naprawdę ci powiem, no a jak ktoś program? Słuchaj, ze trzysta osiemdziesiąt płaci, no wiesz, połowę, no tak kurde, no.
No. Dokładnie.
Weź wyłącz ten prąd, jak możesz.
Ja ci- mam wyłączony już.
A, wyłączony i weź bawi.
No.
Naprawdę ci powiem, no w szoku jestem.
Ja ci powiem, jak teraz bym miał brać nowy, nie?
No.
To bym chyba innego nie brał, nie?
No, no, bo jak sprawdzony, nie? W gospodarstwie?
Tylko zobacz, tu, tutaj jakiś wlot ma? A nie, to taka imitacja, dobra. Tylko AdBlue już to wiadomo, silnik jest, jest ten.
No wiadomo, miks, nie? Te normy ich cisną, nie?
A czekaj, może weźmiemy ten kluczyk i maskę otworzymy, co?
No chyba jak lubisz.
Żeby jak będziecie szybko jechać, żeby...
Żeby, żeby ta kabina nie pierdykła. A otwarte jest, nie? Kabina.
No, ja sobie zakluczę. Nie, słuchajcie, powiem tak. Jeśli my jesteśmy dealerem McCormicka od dwunastu lat. Jeśli szukacie ciągnika prostego, mocnego, ciężkiego, takiego powiedzmy, bo to jest ciągnik bardziej mechaniczny, to jest skrzynia ta sama co...
No wie pan, to ma ryrać, to ma ryrać na polu, a nie kurde.
No tak mamy praktycznie, nie?
Nie, ale to ja powiem tak, bo, du bo dużo ludzi, tym bardziej młodych ludzi, jest fanem
Nie ma co się zepsuć, nie? To jest maszyna, a nie tam jakieś kurde podrabańce.
Ja wiem, no jest fajne, on na fendach jeździł dużo.
Tak.
Mówi, no bajka, nie?
Skrzynia, nie?
Wiem, no ja powiem osobiście, słuchajcie, ja osobiście powiem, że nie jeździłem nigdy ciągnikiem, którym lepiej, lepiej się jeździ niż Fendtem, nie?
To jest to, nie? To jest ta różnica, nie? No właśnie.
Tak, bo, bo ale to jest coś za
Już jest też zrobione, że możesz chłodnicę przechylić.
Tam dzieciak by wyjechał, nie? To jest to, gaz
Tak, to jest,
U nas
dusi jedzie, nie?
to jest czysta, czysta przyjemność, ale,
tego nie ma.
No dokładnie.
ale powiedzmy tak, no kasa jest kasą. Yy,
To tu kupię dwa takie.
No. No.
przykro, nie?
Dosłownie, nie?
A on planuje mieć trzech synów? Akurat trzy traktory mu się przydadzą.
No to trzeba atak atakować.
Dobrze, że żona tego nie słyszy. <laughs> Pozdrawiamy, Martucha. Nie no, Majucha.
I Majucha.
Dwa razy tyle co do
Tu jest taki kocioł, zobaczcie.
Panie, jak pan jeździ, jak pan
U nas tego nie ma, tego nie ma.
Panie, jakiego nie
Nawet dla mnie to jest lepszy traktor, no ale to jest nowsze już emisja spalin w ogóle, nie? No ale co zrobić?
To jest tym, co, co najbardziej się trudni. Może pod, mogę podejdę, jo? Idziesz?
Dawaj, dawaj, idź no.
Pracocholinie w takich rzeczach to...
Bo jakby...
Z kukurydzą? Siema kukurydza! My najbardziej lubimy kukurydzę. Fajnie, że jesteście.
Cześć, widzieliśmy się kiedyś chyba.
Super. Jaka fajna kukurydza, ty no. Ej, zobacz.
Ale przy McCormicku.
Fajne, nie? Ale chyba bym nie widziała, bo jestem za mała.
Naprawdę, no. Super.
Przyjechaliście dzisiaj ze szkoły, ja? To my zamknęliśmy.
Powiem panu, jak na...
Daleko mieliście?
Jak
Nie kilometrów jest. Ojej, wbrew. Mieliśmy prawie dwieście. Wszystko było, to. Jeszcze o nie jedzie, to szybko będziemy.
Dobra, idziemy, no idziemy.
Las.pl.
Dzięki.
Coraz więcej ludzi.
No naprawdę, nie tak z pół godziny wycofnąć do tyłu?
No tłum, nie?
Ej,
Kojarzycie go z kanału?
O, już czas!
morda, chodź, idziemy.
Już się nagadał!
Ej, też ciebie kojarzę z kanału, widzisz?
Ja tak skromnie
On też zawsze do zdjęcia chodzi, a nie.
Ja zastępuję gościa, Romeo zastępuję.
A co wy tak kurwa trzeźwo jeszcze, chłopaki?
Pociągiem przyjechali. Słuchaj, my to mieli pociąg, pociąg mieli od rana, a
A w pociągu!
I to trzęsie, i to trzęsie, w pociągu
oni dopiero po chwili.
Ale pociąg, w pociągu to można, się nie wyleje, bo on wolno jedzie.
trzęsie. Mam Romeo to stano jak trzeba.
I widzicie, ciężko przejść pogadać? Aż miło, kurde.
A czemu się tak mało?
Bo człowiek jak, człowiek jak stoi, to myśli.
Ludzie nie mają zaufania.
Człowiek stoi, myśli, rozumuje i kalkuluje.
Zaufania. Kuzynizm.
Jak to się mówi, nie?
Oglądać?
O.
To żeś tam przyjechali pociągiem.
Jo, Czemu wszyscy kurwa pociągiem, ty no?
Kurwa! Wszyscy pociągiem? To nie wychodzi.
Ej, jaką fajną bluzę ma.
No widzisz? Dobry. Słuchajcie, ja mam taką propozycję. No.
Tam jeden strzał miał mokrą rękę.
Słuchajcie, cicho, cicho. Siadamy wszyscy, siadamy wszyscy na przystawce, nie?
No.
I będziecie na filmie. Na, na kanale.
No i Ty, ja sobie też siądę.
Siadaj.
Nie wiem, mogę wybrać sobie dziób?
Ten najgorszy, ten pierwszy.
Każdy na osobny.
Tata, a ty?
Ja nie.
Zobaczcie, wszyscy tak, ej! O! Ja udostępnię.
Dobra, poczekaj, gdzie las, gdzie las, osobno.
Ja wyżej stanę.
Słuchajcie, no targi z Piotrem to nie jest taka prosta sprawa, bo jesteśmy już godzinę na targach, przyszliśmy jedno stoisko, no McCormick i teraz John Deere to drugie stoisko. I bo w sumie no Piotr, no każdy tam wiadomo, miłe chwile, tam zimową porą czas, to chcieliby sobie fotkę strzelić i tak czekamy, jego siostra Pstryka, Jula. Autobusem czy pociągiem, to jest dla niego najważniejsze, nie?
Nie, nie.
I zobacz, jaki fajny pasek ma John Deere'a.
Ej, bez kitu, no?
Naprawdę gościu jest ogarnięty, no.
Musisz powiedzieć.
Zobaczcie, tutaj apel do Marka Kołackiego i Michała Kołackiego.
Nasze życie, zobacz.
Tu jest apel teraz do was.
Jaki?
Marek mówi, że to biery.
Do, bra do braci Kołackich.
Aby?
Zamiast tego y, Jaguara bierzemy teraz zielonego.
On. On bierze to.
Może tak być?
Siadaj.
Otwarty jest?
Nie ma. Ale nie, no czemu Piotr tak mówisz? Jaguar dobrze służy, to co? No nie będziemy tutaj.
Nie, no żartuję.
No nagrywam.
Zobaczcie, jaka maszynka. Ale Jaguar tak lepszy jest. My tu doszliśmy, ej, słuchaj, doszliśmy o dziewiątej godzinie, nie? dwadzieścia Dziesiątej. Tam kawałek dopiero tyle znaczy. Tak, tak samo. Chłopie, ostatni raz pojechałem.
Milion siedemset.
Ona ma ładną mamę, jak coś to poleci.
Ja?
Gdzie?
Ale używano już.
Ale raz!
Raz.
Jaki prezent zrobił, nie? Żonie na pięćdziesiątą urodziny.
Ja. Trzymaj się. Idziemy dalej.
Dobra, idziemy, bo kurde sto metrów dopiero przeszliśmy.
Nie, pani mi przytrzyma. Ja wolę jak kobiety trzymają. Ile to kosztuje? Ile? Już dmuchać?
tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt złotych, tak.
Już dmuchać?
Tak. Mocniej musi pan.
Mocniej.
Co jest tak słabo?
No mi się zdaje, że popsuty. Mówiłem pani od początku.
Dobry panu.
Ja cię tam widziałem, ale stałeś w dużym tłumie i nie chciałem ci przerywać kontaktu.
Nie ci powiem,
Siemano.
Cześć.
porażka jest, nie? Dzisiaj.
Tak?
Dzisiaj jest porażka, nie?
Ja zrozumiałem flaszka.
Nie no, flaszka była już dawno.
Nie, nie jadam słodkiego w ogóle.
W ogóle?
W ogóle słodkiego nie jem.
Ojej.
Tylko w święta jadłem kobietą, no. Żeby trochę w plackach pomóc, a tak nie jem w ogóle.
No i tak samo jak w zeszłym roku. Nie, nie byłeś w zeszłym roku. Czy byłeś?
Nie, nie, nie.
No, no tak samo, tak.
Dużo ludzi, nie?
Tak.
Co, średnio?
Średnio. No trzy hale tylko, to wiesz.
No a co więcej temu było?
Nie to co kiedyś.
No właśnie, kiedyś to...
Kiedyś przed kowidem to była Polagra.
Przecież to aż się na, na dworze przychodziło na te inne hale, nie?
No. Muszę do chaty dojechać z P K P.
Uuu. A ty masz tu blisko!
A zobacz, jaki mądry, szkło wziął po Nutelli.
Ja myślałem, że tu gdzieś śpisz w hotelu. A, wiem, o co chodzi.
Przygotowani. Nie. Dobra.
To zdrowie.
No nie, z gminy.
Jakby nie to, to bym sobie dziabnął jednego na rozwój.
No wiadomo, nie?
Wszystkiego dobrego. Tak to można ująć.
Zdrówko.
Albo żyjąc rolnictwa, no przecież nikt nie
Ładna mieszanka, Piotr.
Coś to kompot jest.
No, wszystko pomalowane, nie? I tapicerki, wszystko też to tapicer nam robił, nie? Bo też te oryginalne, te oryginalne takie, co tam do kupienia były, to nam się nie podobały.
No.
No, no, no.
Bo wy też kupiliście, nie? Zetorka. Takiego, nie, co?
Nie, miałem do naprawy, wiesz, znajomego.
No, no, bo widziałem jakąś reklamę.
Ale pięćdziesiąt dwa, jedenaście.
No, ale to to.
Co sąsiada?
Hamulce robiłem, wiesz, z nim.
A ja robiłem jeszcze kiedy hamulce?
No.
Przedwczoraj.
Co ty gadasz?
Ale co?
<laughs> Zwalałem, no tłoczek ciekł.
Zwalałeś zwolnicę? Ja pierdolę, to jest, to jest porąbane w ciągu.
No, no, tak na, na takim speedzie mocnym, na mrozie.
Pierdolone, nie?
<laughs> Mroziło nieogrzewanym garażu, to...
Zobaczcie, kto to jest. Zobaczcie. Cześć, Krzysiu, mogę zdjęcie?
Cześć!
Cześć!
To jest naprawdę on z internetu. Cześć, Marek.
Cześć. Gratulacje!
Hejka.
Aga.
Gratulacje!
W końcu, przyczepa Marek jestem.
Gratulacje, gratulacje! To jest ten?
Tak, nie, to ten.
Jo? No to pięknie.
Co tam?
Jasne.
Ja, po prostu.
Się nie pogadamy.
No nie da rady z gościem.
Trzeba, wiesz, Za namioty, no.
Trzeba się schować.
Jest Romeo.
No mam pistolet tam stąd.
Jeszcze nie
Romeo, też masz iść ze zdjęcia.
Ja też? Nie uczesałem cię dzisiaj.
Czekaj, będzie. Może wiatr zawieje, dobrze zarzuci.
Nie ma czym. Czekamy aż nas celebryta. Aj wam mówię. Szok.
Darmowe, praktycznie załatwiałem załatwione, nie? Wjechaliśmy, ale musimy za parking płacić. sto dziesięć złotych. Wjechaliśmy z bramą ogólnie, nie?
No. Dobra, Zabytku.
Nie słuchaj tam.
Dla pana Dla pana nowy nabytek.
No, dobrze gadasz, dobrze.
No, dla mnie tak.
Słuchaj, jak coś z lampą zrobi, to będzie błysk.
Zrobimy sobie wspólne, a później was zostawimy tak, jak będzie ktoś chciał jeszcze, to ze z tatą sami porobicie coś, nie? No, także luzik, tak mi się wydaje. No dobra, co? Trzeba rozładować tą kolejkę znowu.
Ojca, ojca musisz tych Swoich, ty, swoich musisz wciągnąć, jak ty tam kurwa siądą przy stolikach, to sobie piją coś kurwa i tego.
od dziewiątej. Mamy non stop,
Nie? Normalnie tutaj.
No. Chodźcie, podpiszemy tylko.
No to im powiedz i...
Dobra. Ej, słuchajcie.
Służy.
Ekipa nasza, możecie sobie do, do stołków usiąść się poczęstować wszystkimi. Ja tu muszę stać cały czas i być grzecznie.
Dobrze,
Czekaj, daj marker.
Ty, dawaj, żeby
Ale to łaskocze się.
Nie dość.
Dobra, dawaj.
Proszę, Najman.
Czekaj, ja ci ją naciągnę, bo inaczej nie idzie. Ale Adam, będziesz wymacany dzisiaj, no.
Ale niektórzy będą mieli unikalne z Niemenem jeszcze.
Dawaj gdzieś tu.
To się za Adama podpisze.
Co pani się tak skrada?
Ale kurde mi Jeszcze Adam, masz.
Jestem przewodniczącym protestu w środę, który będzie u nas, no niestety ja.
Ale się patrzy, będzie, będzie komplet, starter pack do targi jak
Nie no, tak jak chcieli, tam ten ostrzegawczy dwie godzinki na razie, na poboczach stoimy, ale już tam kuzyn dzwonił, co tam organizuje mocniej, że...
Za dużo aparatu na
Następny. Jest Zetur. A jak? A je Ursus. Dzień dobry.
I pan z Bydgoszczy, pozdrawiamy.
Sicienko,
Sicienko, no to okolice.
No, także, także.
Ile hektarów? Stuwa. Dwieście.
Co tam powiesz ciekawego?
My też razem.
Zapraszamy do chłopaków na zakupy.
Pozdrawiam Adama. Szybcio pozdrawiam cię. Proszę bardzo.
Zobaczcie, mordeczki, jesteśmy na live'ie.
Ale odwrót z drugiej strony.
Siemanka.
Nie kamerować.
Nie ma co się pierdolić, nie? Może mnie tak dobrze.
Zobaczcie, warto było przyjechać, warto. Dziękujemy za zaproszenie. Dzięki, dzięki.
Dzięki wielkie. Na razie.
Zobaczcie, kto tutaj jest. Zobaczcie. Kurde. No nie wierzę, nie?
Możesz. Spróbuję. Imię, nazwisko.
Normalnie, no.
O. Minuta pięćdziesiąt na trzecie. Dobrze, spokojnie.
To ja wchodzę.
Chodzisz, y, zapiszemy cię jak zrobisz, bo jak będziesz miał tam trzydzieści sekund, to tam nie ma, wiesz.
Nie
Prawdziwy biskupia P L. O, co wy robicie, kurwa, tak. Prawdziwy biskupian. Biskupian.
Tak musi być. Tak się nosiło aparaty, to wygodnie.
Daj, Heniu.
A tak już nie jest wygodnie. Tak boli. To bardzo.
Jak podniesiesz, to ja liczę.
Start!
Ja już byłem trzydzieści minut to byłem.
I tak, zaczynamy tak, jak już będziesz kończył tak, to nie ma problemu, no trzymaj, proszę bardzo.
Trochę Równo, o tak.
To się tak
No tak złapał.
Ale oddychaj!
Oddychaj, musisz oddychać.
Aha, a to nie jest.
Chwycił trochę gorzej dla siebie.
Dwa razy.
Bo jakby chwycił koło sznurka, by miał łatwiej. Mówiłem, koło sznurka. Nie moja już tak.
Nie jest źle.
Dawaj!
Niektórzy tak robili, ale nie dużo dawało.
Dawaj, dawaj, chociaż minutę!
Dajesz do góry!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ja, ja cię zastopuję, spokojnie, do góry. Doping, kochani, brawa dajemy.
Nie, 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 nie,
Góra, e, stop, stop, spadła ręka lewa. Mamy to.
cztery sześć.
Bo ja tu patrzę, kolego, wiesz, tu patrzę. I rozdaję piczku, wybierz sobie Tiger albo coś wybierz, kto chce. Takie na pewno?
No.
Czy inne?
Może być.
Dobrze.
Mogę zdjęcie?
Bardzo ci dziękuję. Zdjęcie oczywiście, że tak.
Nie będzie chciał walczyć.
Nie będzie chciał?
Nie.
Ale ci, ja ci powiem cię...
No, co tam poszedł do kurnika?
Wiesz co, on się zaczął sadzić kurwa ogólnie tak do rolników, do to, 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 ja mówię, ty, kurwa, mówię tak, początek mówię, dobra, walić, nie, nie będę głupi.
No, no, no.
Drugi post, trzeci post, czwarty, ja mówię, jak wrzucił z tym bykiem, mówię, ole ci kurwa.
Ja widziałem i zagotowałeś ostro.
No boż, jak się zagotował, mówię, nie dam rady, nie nerwowo.
No. No, no.
No i mówię, jak chcesz, to się możemy sprawdzić, ale w ringu ja nie będę się z tobą wyzywał jak dzieciok.
Dokładnie.
Proszę bardzo. No i się zainteresowali.
Widziałem to na Instagramie, nie?
Na legalu, nie? Żeby było.
O, jeszcze Bebzon jeszcze nosi.
No jakieś klienta, nie ma klienta.
Jeszcze nosi, kurde, biedny, każą mu nosi, nie? Oddaj im to.
Ale przygotowujesz się coś, to będziesz miał jakąś walkę czy chuja?
Trenuję.
Pewnie tak, ale wiesz co?
Ale co, na Prime M M A czy na Fame M M A?
Na Fame.
A, o.
Wczoraj, wczoraj było losowanie na Fame'ie podobno.
No.
Moi widzowie mi mówili, że od siódmej do trzynastej było jakieś badanie rynku, kto chce walczyć.
Rynku, kto, kto najwięcej ten, no.
I było trzydziestu twórców z całej Polski różnych, budowlańców.
No.
Ale to wtedy tego dziesiątego lutego? Teraz?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. I ja byłem na samej górze, miałem osiemdziesiąt dwa procent widzów, chciało mnie w Fejmie. Szok.
Ja pierdolę.
Więc chyba tam mnie zobaczymy kiedyś.
Nie no, wiesz.
Ale szczerze, mi na tym nie zależy, ja mam za co żyć, ja robię sobie gospodarę, tam są ludzie, którzy są bez czego?
Oni, powiem ci, że fej... Ja ci powiem... Ale...
Bez roboty i bez ambicji najczęściej.
Ja ci powiem jeszcze, no to jest racja, tylko wiesz o co chodzi?
<laughs> Taka jest prawda, no powiedz mi, że nie.
Że, że e, rynek, kurwa, co napędza ten fame, to, to sam ludzie z gospodarstw dużo ogląda, nie? Oni nie, nie, oni nie, nie myślą, ile to jest, jaki to jest rynek nieodkryty, nie?
Też. Tak?
Naprawdę.
Dowiedzą się.
Dowiedzą się. No to jest nieodkryty.
Jest grubo.
Będzie, będzie walczył.
Będzie walczył.
To jest dobrze? A jak, a jak ty widział, jak to jest ogłoszenie, to
Nie, załąmkę piję, że jeździ.
No, załomka tak trzeba dać.
Rozmowy rolników trwają. Warto było jechać. Warto było się z wami spotkać. Miejmy nadzieję, że za rok się widzimy. Widzimy się na Bednarach. Oczywiście jak dostanę wolne, nie?
Nie dostaniesz.
To już od, od Marka.
We, wrze we wrześniu nie dostaniesz wolnego i koniec. <laughs> Także widzicie go gdzie indziej, nie na Bednarach.
Chyba że w marcu na Kielcach. No zobaczymy, zobaczymy. Trzymajcie się. Dzięki, że widzieliśmy się dzisiaj. Dzięki za zdjęcia, za, za piony zbite. No i co? Trzymajcie się. Narka, cześć!